Siemka, tutaj Berlin, niestety <laughs> nie włączyło mi się nagrywanie, kiedy przechodziłem do następnego ogniska, dlatego muszę, dlatego chcę przejść jeszcze raz tą drogę, którą przeszedłem, tylko niestety nie pokażę wam, gdzie są niektóre przedmioty, a, <laughs> bo już, bo już je wziąłem i sorki wielkie za to, ale nie, nie znaleźliśmy niczego przesadnie wartościowego. Głównie mówiłem o tym, że ci wrogowie są dosyć, dosyć, dosyć niefajni, bo nie dość, że spotykamy ich trochę później i ich bronie zadają obrażenia od bleedu, czyli jeżeli nam, nabuduje nam się to wszystko, to jeżeli nabuduje nam się bleed, to i tak dostajemy obrażenia pomimo na przykład tam jakiejś obrony pancerza i tak dalej. A jeszcze do tego rzucają, rzucają, rzucają w nas zatrutymi nożami, więc nie jest dobrze. Mówiłem też o tym przeciwniku. Uważajcie na łuczników po prawej, ale mówiłem też o tym przeciwniku, żeby mm, uważać z braniem jego ciosów na tarczę, bo nawet, nawet jeżeli je bierzemy na tarczę, to i tak możemy dostać trochę obrażeń, bo jak widzicie, końcówka świeci się na niebiesko, to znaczy, że jest zaklęta. Mam nadzieję, że nie, nie przegram teraz głupio, więc okej, udało się, udało się go zrobić w <laughs> fajny sposób. Mm. I to, co chcę wam pokazać, to droga do kolejnego ogniska, a potem walka z bossem w tej formie, w której walczyliśmy z nią, z nim, z tym bossem przed premierą. Kiedy jeszcze nie mieliśmy podpowiedzi na podłodze, kiedy jeszcze w internecie nie dało się sprawdzić tego, co da się tam zrobić i jak, i chcę wam pokazać, jak bardzo cierpieliśmy i dlaczego, dlaczego ten boss zasłużył nawet na swoją ramkę w mojej recenzji. Um, Kiedy okazało się, że są triki, żeby sobie z nią poradzić, na przykład ten, chociażby ten pierścień, który już znalazłem na poprzednim odcinku. Tutaj jest ognisko, tutaj jest normalnie biała ściana i, e, i to ognisko jest, był, z tego ogniska cały czas musieliśmy zaczynać. No więc chociażby ten pierścień, który pomaga w walce, tak jakby pomaga nie nawdychać się trucizny, jest jednym z takich ułatwień, ale okej. Zróbmy to tak, jak robiliśmy to cały czas przed premierą. Ja, ja chyba się zmagałem z nią cztery godziny. Ehm, no, dobra, to biegnę, biegnę tędy. Musiałem zebrać sobie... Mm, tutaj są kultyści, którzy, mm, którzy, którzy mają bardzo, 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 bardzo silne ataki magiczne. Dlatego też robiłem to cały czas tak, że brałem sobie strzałę. No, kończę, bo się muszę kupić. Brałem sobie strzałę, strzelałem w jedną z nich, tak żeby się chociaż jednej pozbyć. Mając, teraz wiem, że lepiej sprawdzają się tutaj e, noże do rzucania.
Bo noże do rzucania automatycznie, automatycznie, automatycznie sprawiają, że przeciwnik się cofa trochę. Je, je, kiedy one cofną się kawałek, to rozbijają te beczki, w nich jest trucizna, e, zaczynają umierać od trucizny i prawdopodobnie i zdychają same. Ale nie to jest naszym problemem. Tego gościa pokonujemy bez najmniejszego problemu. Teraz musimy bardzo szybko pobiec w prawo, żeby nie dać się złapać na ogień. Ok. Udało się bez problemu. I tu są kolejni dwaj. Mm. Zwabiamy sobie jednego, żeby przyszedł, przyszedł sobie do nas tutaj, żebyśmy mieli z nim jakąś łatwiejszą, łatwiejszą walkę, nie, nie z dwoma, tylko z jednym. Nie udało mi się backstaba zrobić, trudno. Wabimy sobie drugiego. I, i, i. No, chłopaku, chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Okej. Wabimy drugiego i biegniemy do bossa. <laughs> Nie, to, to jest, jest przezabawne. W każdym razie, tutaj nabieramy sobie tyle trucizny, że za chwilę, za chwilę prawdopodobnie doleci nam ten pasek do końca i, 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 i przegramy. Przechodzimy więc sobie spokojnie do bossa, nie przejmując się tym, bo wchodzimy na arenę, która jest <laughs> pełna trucizny i tak, więc chcąc nie chcąc będziemy, będziemy zatruci. Boss przywita nas albo tym czarem, albo, mm, albo, albo, albo pojedynczą strzałą, która jest dużo mocniejsza. Potem atakuje nas na przykład w ten sposób. Cały czas musimy uważać, bo dostajemy obrażenia trucizny, łykamy więc estusy, mając, ma, mamy, teraz mam osiem, to już jest luksus. E, I bijemy ją, po prostu bijemy ją, mając nadzieję, że przetrwamy tą truciznę, <laughs> nie, nie, nie zniszczy nas tymi, tymi atakami. Kolejna trucizna to jest, rzuca swoją głowę, że w ramach bomby skacze po nią i może nas jeszcze potrącić tym, tym atakiem. Bijemy sobie cały czas, dostaliśmy głowę, tracimy życie od trucizny i po nas. Tak wyglądała ta walka. Zobaczcie, że za zabrałem jej mniej więcej <laughs> jedną dziesiątą paska zdrowia, a do tego ona jeszcze się regeneruje. No. <laughs> Tak się, tak się walczyło z bossem przed premierą gry. I teraz pokażę wam, jak wygląda ta walka, kiedy już wiemy, co robić, co, wiemy, co trzeba zrobić, żeby ją sobie ułatwić. Nie, <laughs> nie było to łatwe, ale nie przestaje mnie śmieszyć. Sorki za ekran ładowania, zagapiłem się. To, co chcemy zrobić, to pozbyć się tych chłopaków, którzy są naprawdę, naprawdę, naprawdę... Oni są, <laughs> oni są trudniej, w tym miejscu są trudniejsi od tego bossa. Mm.
Wszystko przez te seryjne ataki, truciznę i bleed. Mm, muszę się uleczyć. Do roboty. Okej, jeden z głowy, jeszcze drugi. Giń. Nie no, giń, giń, giń. Kurczę. Dobra. Po nim. Mm. Chcemy się ich pozbyć, żeby mieć dostęp do, do tego miejsca. I teraz możemy odpalić sobie spokojnie pochodnie. Odpalamy pochodnie. Podchodzimy tutaj mniej więcej od tu. I podpalamy, podpalamy. Kiedy to spłonie, na arenie u bossa nie będzie trucizny. Będzie jej troszeczkę, do bardzo, bardzo, bardzo dookoła i, i, i przy wejściu. Więc jak tylko wbiegniemy na tą arenę, to nic się nam nie stanie. W ten sposób pozbyliśmy się najtrudniejszej rzeczy. Nie mamy już trucizny na arenie z bossem. Druga rzecz, drugi trik, który odkry, odkryliśmy, znaczy odkrył ją jeden z... Odkrył ją Michał, piszący dla Gamezilli. To ognisko, jeszcze bliżej bossa. Bardzo, bardzo, bardzo blisko bossa, tuż przy bossie. Ale chcemy porozmawiać jeszcze z tym człowiekiem. On za dwa tysiące, za dwa tysiące dusz, o ile dobrze pamiętam, postawi nam drabinę do sekretu. Nie, zanim pokażę wam tajemnicze ognisko, pokażę wam jeszcze to. No, jeszcze jedno. Okej, porozmawiajmy.
I can.
Tak, dawaj mi drabinę.
Why, yep. I, I let.
No, dwa tysiące dostaniemy i dostaniemy drabinę, a on przeniesie się wkrótce do Majuli, jak pokonamy bossa.
Ah. Ah, go on ahead.
Przepraszam na chwileczkę.
I won't offer this deal twice.
Muszę... Telefon. Nie chcieli, nie chcielibyście słuchać teraz mojego dzwonka, wszyscy w redakcji na niego narzekają. Mm, Okej, zjeżdżamy po tej drabinie. Uważamy, żeby nie spaść. To nie jest fajna, fajna rzecz. Dostaliśmy Lockstone'a, które bardzo lubimy, i przedmiot do ulepszania magicznych mieczy. Wracamy sobie więc na górę. Musimy znowu niestety wykonać tą rutynową czynność pokonywania tych samych przeciwników w kółko, ale, ale teraz jak już wiemy, że <laughs> będzie prościej i następnym razem już nie będziemy się musieli tak bardzo męczyć, <clears throat> to jakoś tak łatwiej się to robi z lżejszym sercem. Zabiję jeszcze jego, żeby wziąć ten przedmiot.
Okej, zdychaj. Okej, i lećmy w takim razie. Znowu skręcamy w lewo, potem wam pokażę, potem wam pokażę prawą stronę. Chociaż mam tak złe <laughs> wspomnienia z tą lokacją, że... Okej. Znowu te, znowu, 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 znowu kultystki, znowu zapomniałem kupić strzały. Aj, Berlin. Mam nadzieję, że uda się. Okej. Hmm. Mam nadzieję, że do, podbiegnę do niej bez, bez problemu. Okej. Hmm. Tutaj pamiętajcie, trzeba wywabić tego chłopaka i uważać na kultystkę. Chodź, chodź, chodź. Dobrze. Ajajaj. Dobra. Mamy z głowy. Nie chcę marnować estusów przed bossem. Nie żyjesz. Widzicie, nie ma tu już trucizny. Nie ma tu już trucizny, ale mimo wszystko możemy sobie wywabić przynajmniej jednego i pokonać go, yy, pokonać go w fajnym miejscu, a drugiemu spaść na głowę, co zaraz zresztą wam pokażę. Niech to będzie drewniana strzała. Mm-hmm. Okej. Idziemy tędy. Teory... Pra... Po prawej jest skrzynia z mimikiem, o ile dobrze pamiętam. Aha, tu jest jeszcze Invader. Cholera, kompletnie o nim zapomniałem. Dobrze mówiłem, że sierpy przebijają się przez tarczę. Mówiłem, że będzie Invader to i on jest niestety w tym miejscu. No trudno, musimy go pokonać. Mm. Sierpy przebijają się przez tarczę. Dobrze mówiłem, dobrze pamiętałem. Kurczę, to nie wiem, co tam się stało, że, że, ten, że było inaczej. Kin. Mhm. Dobra. Mm, nie wiem, czy już... Wydaje mi się, że mówiłem to przy poprzednim Invaderze, ale taktyka na nich jest taka, że starajcie się złapać ich w momencie, kiedy przestają na chwilę atakować i yy, atakujcie, aż skończy wam się stamina i wtedy bardzo szybko uciekajcie. Mm, to miejsce to jest największe ułatwienie, <laughs> jakie można sobie wyobrazić. Po pierwsze, pierwsza ukryta ściana, w której jest skrzynia.
Petrified something. Kurczę, właśnie, właśnie miałem to powiedzieć. Okazuje się, że rzeczywiście da się znaleźć ten przedmiot, który wzięliśmy na początku, tylko o tym, o tym nie wiedziałem bo nie, za pierwsze podejście, bo nie wiedziałem, że istnieją te ściany. I ognisko. Mamy ognisko tuż przed bossem. Nie musimy powtarzać tych wszystkich rzeczy, nie musimy tego robić w kółko, nie musimy tego ogarniać cały, cały, cały czas od nowa. Do tego skakujemy sobie tutaj, łapiemy tego chłopaka i jesteśmy tuż przy bramie bossa. A, cała zabawa teraz polega tylko na tym, żeby ją pokonać i e, <laughs> ostatnio, jak, ostatnio jak do niej wszedłem, mm, przegrałem właśnie dlatego, że nie wierzyłem, że nie wierzyłem, że może być, nie, że może być tak łatwo. Po prostu roz, rozstroiła mnie, rozbroiła mnie tym, że, e, że jest kompletnie inaczej niż to pamiętam. I e, można mieć problem z przyzywaniem kogoś tutaj na pomoc, bo, mm, bo ludzie boją się trochę, że władcy świata, którzy przy, przyzywają, nie, nie wyłączyli tej trucizny, a to równa się śmierci. To po prostu walka nie ma sensu, jest tylko szansą, jest szczęściem. Wiecie co, chyba, hmm, chyba przegram specjalnie, bo boję się, że nie nagrywa mi się to, a tego bym nie chciał, bo jeżeli już ja raz ją pokonam, to nie będę mógł tego powtórzyć. Ale y, pamiętacie poprzednią walkę? Pamiętacie ją na pewno, widzieliście ją na poprzednim filmie. E, bo właśnie, jak ona sobie tam wejdzie do tej trucizny, to się uleczy. Wiecie co? Spróbuję tak na szybko sprawdzić, czy, czy to się nagrywa. Nagrywa się, bardzo dobrze. Kontynuujemy walkę. Mhm. Próbuj mnie zaatakować, kobieto, próbuj mnie zaatakować. W sumie jedyny, jedyny atak, który teraz mógł, którego teraz trochę się boję, to jest takie, ona potrafi nas pożreć, może nas złapać i, i nas zjeść. Tego trochę się boję, bo to, to by mnie zabiło. Cała reszta, mech. Tego sobie ucieknę. Skocz sobie po to, ja cię zaatakuję. A. A, no i magia oczywiście. Magia jest kiepska. No, tak bardzo byś mnie chciała uderzyć, prawda? Taktyka jest prosta. Po prostu biegacie dookoła i trzymacie się prawej albo lewej strony. Wydaje mi się, że prawa jest chyba bezpieczniejsza. Trzymacie się tej strony, czekacie aż zaatakuje, unikacie właśnie tego ataku. Dobrze, dobrze, dobrze się trafiło. No, nawet mnie nie zabiła. Dobrze się trafiło, że, że mogłem go wam pokazać. Podczas moich pierwszych prób to równało się po prostu śmiercią, bo byłem już tak osłabiony trucizną i tak dalej, że, że no nie miałem szans. Dobra, tam. Dobra, wyłaź z tej trucizny. Nie lecz się. Co to ma znaczyć w ogóle? Co to jest? Bezczelność.
Hmm, hmm, hmm. Dobra, spróbuję jeszcze ją jakoś tak w miarę szybko pokonać. A, i tego ataku, to, ten atak też był <laughs> śmiercionośny. Hmm. No chodź, chodź. Co mam cię z łuku traktować? Tak, to jest problem. Hmm. Dobra, spróbujmy zabiec ją. Nie da się. I znowu... <laughs> Mógłbym atakować... E, mógłbym atakować bezczelniej, ale też nie chcę przegrać, bo to już byłby wstyd <laughs> tak, tak naprawdę, ale jeżeli kiedyś zobaczycie, że piszę, że niektóre podpowiedzi online są game breaking, to właśnie o tą walkę mi chodziło. <laughs> Chociaż z drugiej strony może lepiej, że mm, naprawdę przy tej walce już w tym momencie byłem najbliżej, e, najbliżej powiedzenia, że mam dosyć, że już, że już nie będę się zajmować tą grą nigdy, <laughs> nigdy więcej w życiu. Tym bardziej, że kiedy pokonałem ją wreszcie, pokonałem ją wreszcie pierwszy raz, mm, pokonałem ją wreszcie pierwszy raz, to tuż po walce, tak chwilę po walce nie udało mi się uleczyć, umarłem od trucizny i musiałem zaczynać od początku, musiałem ją pokonać łącznie dwa razy w tej wersji, bez podpowiedzi i tak dalej. I nie, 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 nie chwalę się, nie myślcie, że, że się chwalę, po prostu e, <laughs> śmieję się z własnej głupoty. Cały czas mówię, żeby sprawdzać wszystko, żeby coś ogarniać i tak dalej, ale i śmieję się teraz z własnej głupoty, że po prostu niektórych rzeczy nie sprawdziłem, że, e, że to było takie trudne, a wcale nie musiało być. E, I też zazdroszczę tym ludziom, którzy na przykład moim koledze z Holandii, który też pisze dla Power Unlimited bodajże, który przyszedł tutaj z Zweihanderem i, i po prostu ją ubił na dwa, trzy, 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 trzy strzały. Szybciej, szybciej niż ona zdążyła się regenerować. Ja jeszcze musiałem się bawić z tym, że ona się regeneruje. W każdym razie dochodzimy wreszcie do Iron Keep. I tutaj jest ognisko i tutaj też skończę ten odcinek. Jesteśmy w nowym Anor Londo, że tak powiem. Zobaczycie dlaczego. Do zobaczenia, dzięki, że oglądaliście. Pa, pa.